I chodziło o to, żeby wykazać, że to są wieloletnie zaniedbania, że przez wiele lat oni nic nie robili i że właśnie mieli inne priorytety niż czyste powietrze, niż ochrona zdrowia. Tylko właśnie mówię, infrastruktura, drogi, boiska, orliki i ronda i takie inne rzeczy. A, a powietrze jest takie, jakie jest. No, a że akurat tam powiedzmy w zeszłym roku były lepsze te wskaźniki, to jest tylko zasługa pogody, że, że mamy ładną, łagodniejsze zimy, ładniejszą pogodę, no to tylko dlatego, gdyby teraz się pogoda pogorszyła, no to od razu by, by świeciło na fioletowo.
To jak może pani e, skomentować e, wyrok sądu, decyzję sądu?
Ja, ja jestem w ogóle zaskoczona. No jak mogę skomentować? No widocznie sąd uznał, że, że gmina Rybnik nie ponosi żadnej odpowiedzialności za to, że jednak władze tam w Warszawie są odpowiedzialne.
Czy będzie pani dalej kolejne kroki wykonywała?
Właśnie nie wiem, właśnie nie wiem.
Nie wiem, gdzieś kierowała się dalej?
<laughs> Muszę to przemyśleć, czy, czy to ma sens w ogóle się odwoływać od tego wyroku, szczerze mówiąc, czy, czy jednak od razu pozywać Skarb Państwa.
Sędzia wskazał, że Skarb Państwa jest adresatem.
Także tak, tak, no oczywiście, ja mówię, no ja mam tego świadomość, ale uznałam, że gmina też, też jest odpowiedzialna.
Jest jeszcze jedna kwestia dotycząca kwoty roszczenia. Tam pan mecenas e, zapytał, na jakiej podstawie pani ją wyliczyła?
Mhm.
Dlaczego akurat te pięćdziesiąt tysięcy?
No, znaczy ja nie wiem, szczerze mówiąc, to ja chyba wzięłam przykład z tego naszego poprzedniego <laughs> mieszkańca Rybnika, który też o taką kwotę występował w tym pozwie przeciwko Skarbowi Państwa, ale mówię, no trudno jest wycenić zdrowie i życie ludzi. Nie? Także chyba się posiłkowałam tymi kwotami poprzednich pozwów.